Cześć, e, witam Was bardzo serdecznie. Gościmy dzisiaj Rafała Maziejuka z...
Grupy Ratownictwa Polskiego Czerwonego Krzyża w Kielcach.
Dzisiaj będziemy dawać specjalny pokaz dla harcerzy, jak ratować człowieka, jak wzywać pomoc. Stąd też dzisiaj obecność naszego kolegi e, z P C K, e, żeby pokazać Wam, jak zachować się w tak trudnych sytuacjach, żeby nie dochodziło do różnych innych nieciekawych sytuacji, o których ostatnio słyszeliśmy niestety w mediach.
Dokładnie.
Raf...
Pokażemy, pokażemy jak bezpiecznie podejść do osoby, nie mając sprzętu, posiłkując się tym, co, mamy, co możemy mieć pod ręką, co możemy napotkać w przygodnym terenie. Bo nie zawsze mamy z sobą koło ratunkowe, nie zawsze mamy z sobą linę, nie zawsze mamy z sobą jakieś specjalistyczne przyrządy, które mogą nam pomóc, aby taką osobę z wody wyciągnąć.
Powiedz, Rafał, szybko, jak wzywać pomoc w takich wypadkach?
Przede wszystkim jak najszybciej wykonać telefon do służb ratunkowych. Straż Pożarna dziewięć dziewięć osiem, Policja dziewięć dziewięć siedem, Pogotowie Ratunkowe dziewięć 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 bądź ogólny numer sto dwanaście. I przede wszystkim mówimy, co się stało, gdzie się stało, podając jakieś, jakieś punkty odniesienia, które ułatwią służbom dojazd na miejsce zdarzenia. Bądź jeżeli nas jest na tyle w tym miejscu, wysyłamy kogoś do głównej drogi, aby takie służby na miejsce nam doprowadziła. Musimy powiedzieć, co się stało, czyli że osoba wpadła pod do wody, że pod taką osobą załamał się na przykład lód. Podajemy wszystkie najbardziej ważne szczegóły dla dyspozytora danej służby i przede wszystkim nie panikujemy, zachowujemy spokój i działamy z głową.
Rafał, czasami możemy udzielić pomocy, gdy widzimy taką sytuację.
Nie tyle możemy, to nawet musimy takiej osobie pomocy udzielić. Jeżeli tą osobę już wyciągniemy z wody, w zależności od jej stanu, jeżeli jest to osoba przytomna, w kontakcie, przede wszystkim ściągamy z niej to mokre ubranie, przenosimy do suchego pomieszczenia, nawet do samochodu, który jest, który jest ciepły. Osuszamy tą osobę, jeżeli jest w kontakcie słownym, logicznym, normalnie funkcjonuje, dać jej jakiś, nie wiem, może ciepły napój do, do, do napicia, żeby, żeby się ta osoba rozgrzała. I przede wszystkim cały czas pilnujemy tej osoby, czekamy na przyjazd służb. Jeżeli doszło już do zatrzymania krążenia u takiej osoby, wyciągamy ją na brzeg i rozpoczynamy resuscytację krążeniowo-oddechową.